Znicie znocki, znicie,
A uwijojcie się, kto pierwi zeźnie, ograbek poniesie. Kto pierwi zeźnie, ograbek poniesie.
Gazdo, założcie ta sierpa!
I mnie! I mnie tys!
Ty dejcie, dziobki, dejcie, ono pomału, bo syćkim naroz nie będą oszczył.
Znicie snocki, znicie,
Zazbierujcie włosi, żeby miały co jeść te jurkowskie dzieci. Żeby miały co jeść te jurkowskie dzieci.
Słyszysz, matka, jak dziopy w groniu śpiewają?
Dy słysu, słysu. Ej, Złosiu, Złosiu, lejdzę z tą Juzyną, bo widzisz, słonko nad górą, a tyś jeszcze tu.
Idę już, mamo, idę.
Lejdzę, leć to młode, to zaleci raz, dwa, pewnie, że tak.
Młody, obleci, obleci, obleci.
Mamo!
Co ty sta?
Łoznócki już skończyły zucie. Widziałem, jak snopka ryktowały.
No przypatrzcie, jak się to uwinęły. A Józek teraz jest co zrób, leć po chodopów, bo jak dziopy z końcu znucie w polu, to zrobiła potajcówkę, żeby się miał z kim zahulać, to leć ta po chodopów, raz, dwa.
Dobra, mamo, już lecę.
Leć ta leć.
Widzisz, dobrze, że ten Józek tak ty pomoże.
Ty pewnie, raźny chodop młody.
Idzie ma, idzie ma
Słyszysz, słyszysz?
Z Gronia spod Ćwilina pewnie nam głos posia przysposobi wina.
Wyżryj se, gazdusiu,
W małym kapelusku wynieś ze mną, wynieś wódki po kielusku.
Przypatrz się do gronia, jak
Jak twój łowiec lezy, spraw ze mną ograbek, bo się nam nalezy.
Lonos Głożołecki
Mimo ze całować, jeszcze kozo jedno pięknie pocałować.
Oho, kej tak, Matka, dawaj tą łódką, a ja jak całować, to całować.
Łosiu, daj se, daj se tu wódki, niech się napije. Napij się do dziopy, napij się do dziopy.
Bóg ci zapłać za to powiązanie.
Dej Boże wam, drogi gospodarzu.
Napij się matka z dziopami, a jaką łódka dobrą.
Na zdrowie, dziopy, na zdrowie.
Jak będziesz całował, gospodarzu drogi, kiedy tobie z nocki, kiedy tobie z nocki zawiązały nogi.
No przepatrz, no przepatrz się, no przepatrz się, no przepatrz się.
Kiedy tobie z nocki, kiedy tobie z nocki zawiązały nogi.
No przepatrz się.
Drogi gospodarzu.
Bardzo dziękuję, a zaraz ci tu zaraz nogi łozwiozema.
Ho, ho, a teraz mogę całować!
Jaki to porwany, ty daj se spokój. Pałkę do chory, a teraz co to wyprawiał?
Ty dej se matka spokój, ty same tego chciały.
No. Same gdyś ty tego chciał.
Mnie, mnie nie ubudzie, a i tobie się dostanie.
No.
Zezułymy łowiec.
Od końca do końca wyprzotujcie izbo do tojca do tojca.
Ja już izbu wyprzutała, żebyście se miały kaj zahulać.
Weźcie ta od nas tego snopka, a my dziopy w dyrdy idziemy ryktować ograbek.
Bóg zapłać wielki.
Bóg zapłać, dziopki, Bóg zapłać za tą snopę.
Z Bogiem.
Pójdzie ojciec połosławo koło skrzyni, ten snopek, bo taki piękny.
Położy matka, o, piękne złoże, piękne. Powiem ci, matka, że jak se człowiek przybocy te nasze młode lata, ej, trzeba się było robić, ciężko się trzeba było robić.
Gdy pamiętam, pamiętam, trzeba było rano zawczasu stajać, brało się nałoszczone sierpy, szło się z dziopami z osiedlo do pola, od chałupy do chałupy, jeden drugiemu pomogał. Ale widzisz, człowiek był młody, to się nie czuło te ciężkie roboty. A dziś jak? Nie ma zdrowia. Ruce bolu, nogi bolu, popuchniute. Składa gadać.
Ty daj se spokój, matka.
A,
Trzeba się cieszyć, że młodzi chcą w polu robić, bo to ciężko robota, tak jak powiedział.
no ty tak. Ej, bo ciusko, ciusko.
Ale powiem ci, dobrze, że my tu po tańcówku zrobili, bo robota zrobiono, łowiec zezuty, a teraz niech hulają kiela chcą.
Bo się nie niosę. Tak. Pewnie niech się wyhulają. A co im zależy? Młodzi niech się hulają.
Młodzi.
O!
Nie przyjdzie.
Idzie się ojciec przebier teraz, bo oni za chwileczkę przyjdą.
Niesie mało grabek,
Ale bardzo ciuski, bo się na ograbku ozwijają stoski.
Ograbecku hity
Wiły cię kobiety, wiły cię i panny, przez toś taki ładny.
To było pięknie. A słuchaj jak żywe.
Wyżryj se gosposiu,
Wyżryj ze, wyżryj ze, niesie mało grabek, przyjmij ze, przyjmij ze.
Zaproszę Zaproszę
Pójdźcie do środka. Chodźcie wszyscy, chodźcie. Siadajcie, chodźcie, siadajcie.
Dobrze, żeście honoki przyszli, bo se będą mieli dziopy z kim zahulać.
Pewnie, pewnie.
Hej, strasznie się cieszę, że my się spotkali, że my się spotkali. Dzisiaj na ograbku będziemy hulali. Dzisiaj na ograbku będziemy hulali.
Siadajcie sobie do stołu.
Gospodarz woła.
A muzykanci
Chodźcie, siadajcie.
Cycka nie całować, my teraz będziemy z ograbką tańcować.
Dobra. No i ja chyba zaśpiewam. Ja ty coś chyba coś zaśpiewam.
Łowiesek zuły
I ograbek biły po to, żeby my się dzisiaj zabawiły.
Marysia z Hanusią za długo hulają, oddajcie z ograbek, bo inne czekają.
Idę.
Ograbecku ładny.
Wióły ciebie panny. Chłopcy podglądali, chłopcy podglądali, jak za ścianą stoli. Chłopcy podglądali, chłopcy podglądali, jak za ścianą stoli.
Ludzie się dziwują, niektórzy się śmieją, ze wą na ograbku koguty nie pieją, ze wą na ograbku koguty nie pieją.
A się zaśpiewali,
Stąd Judrek z Folwarku.
To jest ta kochyra, jak ze będą pioły, jak ze będą pioły, jak z łowcego syra. Jak ze będą pioły, jak ze będą pioły, jak z łowcego syra.
Chodoki wradzim te koguty!
Pewnie bo schodoki.
Diabli przeskoczyli, coście do nasego, coście do nasego ograbka skoczyli. Coście do nasego, coście do nasego ograbka skoczyli.
Marcin!
Ty nasa głos prosił.
Wbij gwoździa do ściany, powiesima na nim ograbek łowsiany. Powiesima na nim ograbek łowsiany.
Pięknie cię prosima.
Zapowiedz Józkowi, jak mu braknie łowca, Nie dał koniowi, jak mu braknie łowca, by nie dał koniowi.
Nie braknie, bo ma cały susie.
Dwa worki!
Drodzy gospodarze, przyjmijcie ta ładność ten ograbek.
Bóg zapłać, dziobki, boście pięknie robotę zrobiły i piękny ogrobek uwiły.
No to chciałem, chciałem.
Bóg zapłać.
Piękny, piękny, bardzo bogaty.
Matka, ino mi powiedz, żeby prosto był.
Zawieź ze uźryma, jak będzie pasowało. Troszeczkę od siebie daj w tą stronę.
A, a teraz?
Może będzie, no niech będzie. O, dobrze, dobrze. Będzie, będzie, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Matka, zaproś ze dół.
Chodźcie, dziopy, do stołu, chodźcie. Coś zjecie, napijecie się, chodźcie.
Siadajcie, dziobki, siadajcie.
Siadajcie, dziopy, siadajcie.
Polaki, siadajcie, poczęstujcie się. A ja se wezmę Hanusią i se zahulu. Moja Hanusia, jest moja Hanusia, przychodź. Zobaczmy, muszę zapłacić głowy. Dziękuję wam, dziobki, żeście już zezoły i za tą ograbę, coście go uwięły. Dziękuję muzyce za to piękne granie i tobie, Hanusiu, za to tańcowanie.
Drogi gospodarzu, ty tu z młodą hulos, a do was se baby ktoś ich się przytulą.
Ej, ej, gdzie, gdzie, ty się, ja się boję. Ej, ja ci, ja ci pomogę.
Nie, przypatrz się. To se zawsze.
Przypatrz się, przypatrz się. Przypatrz się, co się dzieje.
Przypatrz się, jak to.
Przeszedłem Krysówki, Purzycki, Wilczyce, jestem ją nie spotkał, takie to necnice.
To do musu tu siedzieć. Matka, może się napije mało buje.
Trzeba, trzeba na to.
Za, za to se chodoki
Se dzisiaj potojco, to wam w zimie łowie cepami wymucą.
Cepami wymocuj.
Siorka wydmuchają, oni się we wasy córeczce kochają.
Napij się, nie wiem, co. Ej, dmuchał mnie, ej, dmuchał mnie, dmuchał. O, jest, tu jest nasza Zosia, jest. Jest tu.
Hej, dmuchałby ja dmuchał, hej, nawet siorka mako, żeby mi cię dali jeszcze tego roku.
Widzisz, Zosiu, hej, niechże, niechże se zahulo ze Zosiu.
Hej, poraduj se, Józek, hej, gwiazdeczki na niebie, tyle będzie przez kudniku do za ciebie.
Hej, no właśnie, Zosiu, aś tu zaśpiewała.
Waszą córką mnie, no, weźmie, co ona te wygaduje, to Napij się za to hulaj.
Napij się za to, córku, nie będę pił.
Nie będą pił, idą dalej hulać.
Nie będę, nie bądź się, nie będę pił.
Idą dalej hulać, z tego nic.
Nie będzie pił.
Nie lo psa kiełbasa, nie lo kłota spyrka, nie lo ciebie, Józek, sołtysowo córka.
Patrycja.
Zeby mi cię dali, byłabym jo rada, postawiłabym cię w kapuście za dziada.
Szybko, szybko.
Jest!
Szybko, szybko.
Kapuście za dziada, ja nie będę stał, ciebie tam postawił i będę się śmiał.
Wow!
Czy to zgłupiał?
Muzyka tupamy!
Albo jedź, albo stój.
Albo mnie tu przenocuj, przenocuj mnie w dolinie, to mnie wstyd minie. Przenocuj mnie w dolinie, to mnie wstyd minie.
Muzyka, tupany! Pójdź moje kochanie.
W dolinie dobre spanie, tam bukowe listecki, będą za podusecki. Tam bukowe listecki, będą za podusecki.
I jak zem był w Radymnie,
Nie było nade mnie. Koszula i gacie, koszula i gacie, pospadały ze mnie. Koszula i gacie, koszula i gacie, pospadały ze mnie.
Widzisz, widzisz. Hej, widzisz, widzisz, jakie śmiechy, widzisz. Jakie śmiechy. Hej, widzisz.
Jak zem jechał z Jasła, miałem konia z masła. Postronki z maślonki, postronki z maślonki i sukołem żonki. Postronki z maślonki, postronki z maślonki i sukołem żonki.
W moim ogródecku rośnie pietrusecka, przyda mi się, przyda dla mego Jasiecka. Jasiu mój, przy mnie stój, bo ja będę twoja, a ty mój. Jasiu mój, przy mnie stój, bo ja będę twoja, a ty mój.
Nie chcą Pietrusecki, bo ją nie zwierzyna. Przypatrzę się, przypatrz, jaku ją chłopcyna. Jak chcesz ty moją być, przynieś słodkie winko, będzie go pić. Jak chcesz ty moją być, przynieś słodkie winko, będzie go pić.
Muzyka walczyka!
Na wójtowej roli studzionecka stoi. Nie widać, nie słychać kochanecki moi. Nie widać, nie słychać kochanecki moi. Czy ty się mnie boisz, albo się mnie wstydzisz? Ze to moje studni po wodą nie chodzisz.
Ze do mojej studni po wodę nie chodzić.
Siódnie ma matka.
To się trzeba odpocząć.
Muzyka! Zagrajcie to jeszcze jako polecko.
Siednij ze se, bo napij ze się, bo się, bo się zmordował.
Siadaj, siadaj na
Matka, do ciebie zdrowie.
Zdrowie najlepszego.
Do łodoku, też ją do łodoku jeszcze. Hej, zdrowie.
Pięknieście zagraj.
Dobre, dziopy, będzie dość, będziemy się pomału zabierały.
Jeszcze.
Drodzy gospodarze, bardzo pięknie wam dziękuję za to, żeście nam taką potajcówkę sprawili.
A nie chodźcie jeszcze, utańcujcie dalej.
E, nie, nie, tego czas, musimy się pomału zabierać, do kościoła trzeba się jutro będzie zbierać.
Widzisz, jakie to
Zostańcie z Bogiem, Bóg wam zapłać.
Boże zdrowie, Bóg zapłać, Boże zdrowie, Boże zdrowie.
Bóg zapłać, dziobki, Bóg zapłać, żeście się porobiły. Bóg zapłać, dziobki, Bóg zapłać.
Boże zdrowie.
Ciopy nie gidą.
Zapłać, Bóg zapłać.
Jedna pójdzie na dół,
A drugo do góry.
A drugo do góry. Tak się łozyjdzie ma jak na niebie chmury. Tak się łozyjdzie ma jak na niebie chmury.
Oloki, chodźcie jeszcze, oloki, chodźcie.
Do roki jeszcze.
Chodźcie sobie, chodźcie sobie, chodźcie.
Ej, Hanusiu, aś mi wywinęła, No aż mi Chyba smak stracił, ale chyba od ciebie wędrowo ci się mi tam uda.
Numer.
Idźcie
Nawet mi się śpiewa nie popsuło przez ciebie.
Nie,
No nie no, no, nie.
Tak sadnu. Flaski.
Baby, to sprzątajcie, a ja wezmę flasku, żeby się nie rozbiła.
Ej, uważaj, to schowaj do skrzyni, bo mi składa wódki, bo to dobre.
No, no. Dobre.
E.
Dziękujemy za podróż.
Bóg zapłać chodopów.
Jest, o, chodź jeszcze, widzisz, z wami się nie napił, przypatrzcie się, z wami się nie napił.
No widzisz, znaleźć ze chodopów, niech się napiją jeszcze oni.
O, z wami.
Skoro się zabierają.
Jeszcze, chodź, o, zostawcie się, zostawcie się. Zostawcie się.
Na drugą se weźcie.
Chodź, bo tobie już dość.
Chodź, wasze zdrowie, wasze zdrowie.
Idźcie z Bogiem.
Matka, dobrze, że my to zrobili, tu pytać. Dobrze.
E, pewnie, bo widzę jak się
Ty łatwo się ze słową jeszcze.
Otwórz, połóż ze słowo oj.
O, no widzisz.
Żeby się nie, nie rozbiła flaska, bo mi szkoda by to było.
Oj, flaska najgorsza mi się flaska, najgorsza mi się flaska odbiła.
Ej, jak, jakie to dobre, jakie zdrowe.